Cześć, witam Was w Vlogmasie numer zero. To jest VLOGMAS specjalnie po to, żebyście zostali poinformowani, że w ogóle takie coś się odbędzie. Będą się tutaj pojawiać codziennie filmy o godzinie siedemnastej aż do dwudziestego czwartego grudnia, a tak naprawdę do dwudziestego piątego, ponieważ z pierwszego dnia, z pierwszego grudnia VLOGMAS będzie dopiero drugiego grudnia. Chyba wiecie czemu. Nie dałbym rady po prostu zrobić tak, żeby w ten sam dzień, co nagrywam, wrzucać ten film. Tak naprawdę ten film by musiał być o godzinie dwudziestej drugiej, a wtedy już nikt z Was by nie oglądał, dlatego będzie codziennie na VLOGMAS od drugiego grudnia o godzinie siedemnastej, czyli o tej samej, co widzicie ten film. Mam nadzieję, że czekaliście. Ja sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie i w ogóle mam nadzieję, że przetrwamy w tym razem. Mam nadzieję, że będziecie się przy tym świetnie bawić, że będziecie chcieli oglądać to i mam nadzieję, że będziecie się przy tym dobrze bawić. I co? Do jutra, do godziny siedemnastej. Pa, pa! Jezu, jakie to jest gorące, ludzie! Aaa! Wiecie o tym, że to są skarpetki?